Ładowarka przegubowa Weidemann 1390 to główna nagroda w internetowym konkursie czytelniczym Polskiego Wydawnictwa Rolniczego. Wydawcy takich magazynów jak Top Agrar Polska, Tygodnik Poradnik Rolniczy, Wiom Warzywo i Owoce Miękkie, Profi Profesjonalna Technika Rolnicza i Elita Dobry Hodowca. Co trzeba zrobić? Po pierwsze trzeba odgadnąć wagę tej ładowarki, w której siedzę, razem z paletą czasopism Polskiego Wydawnictwa Rolniczego. Ta ładowarka razem z paletą została komisyjnie zważona. I po drugie trzeba wymyślić hasło promujące tytuł czasopismo, który Państwo prenumerują. I wtedy, jeżeli macie Państwo te dwie rzeczy już załatwione, zapraszamy na stronę konkurs.pwr.agro.pl. Na tej stronie można wprowadzić te właśnie dwie odpowiedzi oraz zostawić swoje dane osobowe i wysłać na formularz konkursowy online, a wszystkie te głosy będą brane pod uwagę przy ustalaniu zwycięzcy konkursu. Konkurs kończy się 31 sierpnia, do tego dnia można przysłać nam zgłoszenia, a następnie zbierze się komisja konkursowa, która zgodnie z regulaminem, który także dostępny jest na stronie konkurs.pwr.agro.pl, ustali zwycięzcę tego konkursu. Laureatów poznacie na początku września, a ogłoszenie wyników oficjalne i wręczenie nagród podczas targów AgroShow 2022 w Bednarach pod Poznaniem. Zapraszam serdecznie, zachęcam Państwa do udziału w tym konkursie. Nie czekajcie, klikajcie, zgłaszajcie się. Być może ta właśnie ładowarka będzie wkrótce pracować w Waszym gospodarstwie.